Okej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii, znaczy, to znaczy, no nie do końca nowej, jako iż to jest drugi sezon Tęczowej Krainy. Tak, Tęczowej Krainy. Em, Dzisiaj sobie pogramy na niej właśnie, pierwszy odcinek z drugiego sezonu. Otóż tak, ten sezon także jest na modach, em, tylko że znajdujemy się na wyspie. Em, Od środka wyspy możemy się poruszać trzysta kratek od środka wyspy. Em, Jest taki po prostu border, granica, nie możemy wychodzić poza te trzysta kratek od środka wyspy. E, Poza tą jedną wyspą jest jeszcze wyspa z drzewkami ponoć. E, Niestety na niej nie miałem, em, nie, nie miałem em, po prostu możliwości być, ponieważ nie wiem, gdzie ona jest. E, No dobra, i tak, e, tutaj na, w tym sezonie są życia. Po straceniu żyć dostajesz bana na dwa dni, żeby regenerowo-, żeby, żeby regenerować. Zjadaj łzy zły. <laughs> Łzy gasta, max trzy życia. Tak, e, zaraz pokażę wam, ile ja mam żyć. Zgadujcie, zgadujcie, piszcie w komentarzach. Jedno. <laughs> Tak, mam jedno życie. Niestety, tutaj mam już pieska. Ogółem em, pominąłem nagrywanie jakichś początków, bo to jest według mnie bez sensu. Ile razy wy możecie oglądać czyjeś początki. I tak, em, tutaj są jakieś wys-, na tej wysepce jest pełno rzeczy. Są kaniony, są modyfikacje takie jak Buildcraft, Industrial Craft chyba, Twilight Forest i tak dalej. Tutaj macie wszystkie przedmioty. No. E, I ogółem jest dosyć ciekawie. I tak, ja mieszkam, otóż skoczyłem sobie kiedyś do kanionu i zginąłem, ponieważ tam były na dole moby. Skoczyłem ponownie po itemki. E, tutaj gdzieś mniej więcej była woda rozlana i sobie tam po-, e, zrobiłem bazę. Tak. E, <laughs> Magot, magot. E, ogółem tam są zasady i tak wygląda spawn. E, Skate lubi w pupkę. To jest mój królik, ale cicho. Um, tak, tutaj jest jakiś crafting table. What? <laughs> I tak, są nowe drzewka, jakieś różne, Biomes O' Plenty chyba jest wgrane. No ale niestety się jakoś nie zabawimy z tymi modyfikacjami, ponieważ, e, nie ma, em, nie ma, po prostu jest ry-, limit chodzenia. No. Ej, czy ten Skate lubi w pupkę zginął właśnie? Ty zły szopie, ty go zabiłeś. Ty szo-, szopy złe, zostawcie, zostawcie bezbronne zwierzaczki. <laughs> Trzeba, trzeba zrobić o nowego króliczka. Dobra. <laughs> I tak, SkateCow poprosił mnie, żeby na odcinku powiedzieć, że on szuka youtuberów i doda na serwer, którzy będą nagrywać z tego serwera. Więc właśnie, jeśli chcecie grać na tym serwerze, to napiszcie do SkateCowa. Skatecow. Czekajcie, sca... Eee, tfu. Skate...
<laughs> Cał. I chyba tak ma, taki ma chyba nick. Chyba taki. O ile się dobrze nie mylę. Poza tym on pewnie coś napisze w komentarzu, no. Więc jeśli chcecie się dostać, to piszcie na P W do niego. I tak, mm, tam ja już mam parę propozycji. Dobra, tutaj mamy jakieś domki wbudowane. Te, nie wiem, kogo to jest. Tutaj ogółem jest... Słoniu, zamknij się, proszę. Jak mówię coś do widzów szanownych. Tutaj mamy owcę, tu chyba owca mieszka, tak? W ogóle skorpek, ktoś chyba sklonował mojego skorpiona z mojego singla. Dobra. Skate lubi dupkę. Tym razem, hehe. Ale oryginalność. Dobra, więc idziemy teraz do mojej dziurki, bo ja mieszkam w takiej dziurce w norce, jak już wam mówiłem. Ogółem, niedaleko mnie mieszka Wozak, tak? Wozak, Rura, yy, Oskar, on ma nick na tęczowej. Nie wiem, jak go możecie kojarzyć, no ale dobra. W ogóle to przed chwilą nagrywałem także odcinek, ale mikrofon chyba miałem włączony albo odłączony i tak patrzę, nic głosu nie słychać. No, więc świetnie. <laughs> E, dobra, tutaj pozabijam jeszcze zwierzaki. Tutaj ogółem ogr coś... E, tutaj mamy spadnięcie w dół, woda. Kiedyś mi Wozak to wziął tą wodę właśnie do swojej farmy. Co za troll. Ogółem tu mamy łóżka, tutaj jest wejście do kanionu, do tego całego, co mówiłem. E, tutaj mamy dwa sek-, tutaj mamy skrzyneczkę, łóżeczko, znaczy ja mam. E, I źródełko tam było, i jakaś farma, i piesek, pieseł. E, tutaj mamy <laughs> przejście do Wozaka, którego strollowałem, bo mnie denerwuje czasami. Tutaj ma, widzicie, on tutaj mu szambo wybiło w ścianie. <laughs> Tutaj ma dynię jakąś podejrzaną. I takiego trolla zrobiłem, że wziąłem swoją wodę i dałem lawę. Tak. Tak, on ma tu lawowe ziemniaki. Patrzcie się. Widzicie? Lawowe ziemniaki, takie rzadkie, że nawet nie wypadają. Dobra, idziemy stąd. Cześć piesku, chodź lepiej stąd, bo to są tereny takie złe, że lepiej byś wolał tu nie mieszkać. Ogółem trzyma w ręce, ogółem ten, ogółem, ogółem. Skatecow wymyślił bardzo super ym, motywy. Tak, jesteśmy na wyspie. Dodam modyfikację e, pozwalającą, craft, e, pozwalającą robić statki. Otóż jest coś takiego ship marker. I to pozwala na tworzenie łódki. Wam zaraz pokażę zresztą. Spawn. Z dirta próbowałem robić łódkę tak dla jaj, ale wiecie, coś się nie udało. E, może wam pokażę na koblu. Nie wiem, czy kobl popłynie, ale zrobimy sobie tylko takie, takie dwa cobblestone'y pływające. Patrzcie się. Sta- stawiamy ster, klikamy prawym i patrzcie, płyniemy. <laughs> Beka. Dobra, schodzę z tego, bo to jest, to się lubi bugować i trzeba później wychodzić z gry. Ogółem są shadery wgrane, jest super po prostu, super to wszystko wygląda. E, No dobra. Więc y, jesteśmy teraz, y, ten sezon y, Tęczowej Krainy jest taki strasznie, strasznie, strasznie taki podobny do sezonu chyba drugiego Masakry, tak? Woda, border, czyli granica, e, Czekajcie, mody nie były wtedy, ale życia były też. Dobra, więc teraz muszę uważać. Ogółem tutaj się znajduje statek, z którego e, pożyczyłem sobie ten ster właśnie. Ale cicho, to, to, to nie ja. To wozak, tak, to wozak. Ogółem już y, mam... W ogóle to zgadnijcie, ile mam żyć. A, już przeczytaliście pewnie. Jedne, jedno życie, tak, bo zginąłem sobie. Ogółem to jest taki fajny statek, patrzcie, taki w takiej zatoczce. Piękny. Dobra, zostawmy go lepiej. Aha, świetnie. <laughs> Super, jak wychodzę ze steru, to pojawiam się na maszcie. <laughs> Świetnie. Dobra, więc tutaj już Oskar, czyli Wozak, stracił już swoje życie i błagał na kolanach skate'a, czy żeby, żeby go od, odrodził. <laughs> Na start. <laughs> W ogóle łzy gasa, ciężko to pewnie będzie zdobyć. Bo jeszcze nie mamy portalu, więc lipa trochę. I chciałbym w ogóle dowiedzieć się, gdzie jest ta wyspa cała z drzewkami. Tu są drzewka, ale jakieś... Lol, ogr się zepsuł. Ogółem obsydian wypada z ogrów, więc można by w sumie było upolować sobie takie parę ogrów. I tak, ogółem mam tutaj też głowy różne, najróżniejsze. To są głowy z mobów wypadające. Nie, giń! Czekajcie. Jest, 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 jest. Uwaga, szybko jemy, jemy, bo ja zginę. I stracę życie wszystkie. Ale jestem hardkorowy, co? <laughs> Nie. Dobra. Tutaj mamy słonia, on, on, on jest podejrzany. Tutaj owca też jest podejrzana. Wszystko mnie tu chce zabić. Dziki, kurde, dziki, one, one najczęściej atakują. Znaczy częściej niż... No, one atakują. Dobra, szybko sprintem. Uciekamy. Do mojej bazy. Szybko. Dobra, że ja tu ostrożnie. Czy mnie goni jakiś dzik? Nie. Dobra, jestem bezpieczny. <laughs> Ogółem mam też plecak. Więc jest spoko. Dobra, ja tu kolekcjonerem głów jestem. Więc wiecie, Spiderhead już mam nawet. Widzicie tutaj cały asortyment. No dobra, wiecie co? Ja się z wami żegnam w tym momencie. Um, ile odcinek trwa? osiem minut. Myślę, że to wystarczy jako taki wstępniak do tęczowej krainy, więc jeśli chcecie się dostać na ten serwer dziesięcioslotowy, to możecie właśnie napisać do SkateKała. Jeśli jesteście youtuberami, to was na pewno doda albo tam coś rozpatrzy waszą e, propozycję. Więc jeśli chcecie grać na tym w tym sezonie e, kwa, e, tfu, tęczowej krainy, e, to piszcie w komentarzach. Znaczy piszcie, tfu, piszcie do SkateKała. Więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się, cześć, na razie, pa pa.